Dziś możesz pozwolić sobie, by nie ratować świata, nie odpowiadać na wszystkie wiadomości, nie podnosić słuchawki za każdym razem, nie być uśmiechnięta, gotowa i dostępna. Dziś możesz być dla siebie. Tylko dla siebie. Nie egoistycznie. Tylko z miłością. Bo ile razy już przekraczałaś siebie, żeby zdążyć na czas dla innych. Ile razy przemilczałaś zmęczenie, żeby nikogo nie zawieść. Ile razy twoje tak dla świata było nie dla ciebie samej? Dziś możesz wybrać inaczej. Możesz odłożyć telefon. Możesz nie odebrać. Możesz nie tłumaczyć się. Bo twoje serce ma prawo mieć swoje granice. Twoje ciało, swoją ciszę. Twoja dusza, swoje priorytety. Nie jesteś tu po to, by spełniać oczekiwania. Jesteś tu po to, by być prawdziwa. By żyć w zgodzie z tym, co czujesz, a nie z tym, co wypada. Nie musisz dziś dźwigać emocji innych ludzi. Nie musisz być dzielna, miła, ogarniająca wszystko. Nie musisz. Możesz. Ale nie musisz. Dziś możesz pobyć w swojej obecności. Umyć twarz powoli. Wypić herbatę w milczeniu. Położyć rękę na sercu i zapytać, czego ja dzisiaj potrzebuję? To pytanie nie jest luksusem. To pytanie to akt odwagi. To pytanie to twój powrót do siebie. Nie jesteś tu po to, by być funkcją. Nie jesteś tu po to, by być perfekcyjną odpowiedzią na potrzeby świata. Jesteś kobietą. Jesteś czułością. Jesteś pięknym, zmiennym, pulsującym światem wewnętrznym. I dziś, tak jak jesteś, możesz powiedzieć, nie dziś, kochani. Dziś jestem dla siebie. Zrób pauzę. Czuj to zdanie. Oddychaj nim. Jesteś piękna. Jesteś ważna. Jesteś wystarczająca. Dokładnie taka, jaka jesteś. Dziękuję, że jesteś tutaj ze mną.